Jedną z roślin bardzo miododajnych i pyłkodajnych, którą możemy posadzić w naszym ogrodzie, jest pigwowiec japoński. Ma on takie piękne pomarańczowe kwiaty. Rośnie, w zależności, jest to krzew, w zależności jak będziemy go formować, ale ja bym tak go maksymalny wymiar to takie 3 metry wysokości do nawet metra. Ja go pielęgnuję na taką kopułkę, go przycinam. Może być mniejszy, może być większy, w zależności jak będziemy chcieli. Przede wszystkim jest mrozoodporny, co ważne. Teraz było u mnie minus 5 stopni parę dni temu. Niektóre tutaj kwiaty złapało, ale całą resztę tam, gdzie jeszcze były pąki, jeszcze wszystko się dobrze ma. Kwitnie on 2-3 tygodnie nawet. I popatrzcie, ile tu jest pszczół. I tak naprawdę one, do dzisiaj mamy jeszcze ostatnie dni kwietnia, a te pszczółki tutaj już od 7 rano latają, pomimo że wcale nie jest ciepło i mają inne pełno roślin, ale tutaj ten pigwowiec ich bardzo, bardzo przyciąga. Popatrzcie, ile jest pszczół. Także jeśli chodzi o pielęgnację, to ja go tylko przycinam. Jedyną wadą jego jest to, że jest kłujący. Więc jeśli go sadzimy, to trzeba pomyśleć, żeby tam gdzieś dzieci się obok nie bawiły, czy zwierzęta. No poza tym też latają pszczoły przez te 3 tygodnie, aby nikogo nie pożądliły. To wiadomo, różnie bywa. I popatrzcie, on jest cały oblepiony. Ja go tnę też dlatego, że im co roku po przekwitnieniu go tnę. Filmik macie na kanale, jak go tnę. I jak go tnę co roku, to on ma więcej kwiatów. Dużo więcej kwiatów ma. A później ma owoce, a z owoców co niektórzy robią nalewki. I tak się ten krzew prezentuje. Dzięki temu właśnie, że ma małe te kwiaty, to tak bardzo nie wymarza. No jest tu cały ul dzisiaj, ale pszczoły są ewidentnie zainteresowane tylko nektarem i cały dzień tutaj mocno pracują.